Moi drodzy, staram się dosyć rzadko pokazywać, no, ze względu na e, dobrze pojętą estetykę e, w waszych komputerach, ale dzisiaj zrobiłem wyjątek, e, bo napisałem wierszyk Nie wierz Dudzie. Gdy ci idzie jak po grudzie, nie wierz Dudzie. Kiedy marzysz wciąż o cudzie, nie wierz Dudzie. Gdy w dziurawej mieszkasz budzie, nie wierz Dudzie. Kiedy nie chcesz żyć w łudzie, nie wierz Dudzie. Gdy zdobywasz wszystko w trudzie, nie wierz Dudzie. Gdyś w ujemnej amplitudzie, nie wierz Dudzie. Gdy się wciąż pogrążasz w nudzie, nie wierz Dudzie. Kiedy drażnią cię źli ludzie, nie wierz Dudzie. Czyś w Warszawie, czy w Ostródzie, nie wierz Dudzie. Powiadali już praludzie, nie wierz Dudzie. Wiem to z dawna i dlatego dziś wybieram Trzaskowskiego.